Profesjonalna obsługa klienta sprawia, że klienci chętniej do nas wracają i od nas kupują. Aby dobrze obsługiwać klientów, potrzebujemy znać typy klientów, z którymi mamy do czynienia. I z dzisiejszego nagrania poznasz kolejne 4 typy klientów, a są nimi Sznela, mnie się należy, bezproblemowy i ja mam czas. Także koniecznie obejrzyj to nagranie, jeżeli chcesz lepiej obsługiwać swoich klientów. Witam Cię serdecznie w czwartym już nagraniu z serii Jak lepiej obsługiwać klientów. Skupiamy się w nich na typach klientów, z którymi mamy do czynienia. Dzisiaj kolejne 4 typy, czyli będzie to Sznela, mnie się należy, bezproblemowy i ja mam czas. Są to typy, które zamieściłem w mojej nowej książce Perfekcyjna obsługa klienta, której kończy się przedsprzedaż. Ona trwa tylko do jutra, czyli do 20 grudnia do godziny 23:59 i z tej książki dowiesz się, w jaki sposób lepiej i sprawniej obsługiwać swoich klientów. Książkę nabędziesz na stronie perfekcyjnaobsługaklienta.pl. Tam możesz zamówić swój egzemplarz z darmową wysyłką w ramach przedsprzedaży i imienną dedykacją. Jest tam też mały zestaw bonusów. Także jeżeli chcesz to robić lepiej, to koniecznie sięgnij po tą książkę, sprawdź w spisie treści, co tam konkretnie zamieściłem. I teraz wracając już do stricte przedmiotu naszej rozmowy, dzisiaj kolejne 4 typy, wcześniejszych 11 nie będę przytaczał, dowiesz się o nich z wcześniejszych nagrań, które podlinkuję na końcu. Jedziemy po kolei. Pierwszy to Sznela. Można by go nazwać poganiacz. Sznela wziąłem z takich niemieckich filmów, jest to bardzo znany zwrot i stąd właśnie przyszło mi, żeby nazwać tych klientów Sznela. Są to poganiacze, są to osoby, które zawsze oczekują, żeby ich szybko obsługiwać, sprawnie. Często też mówią takie zwroty jak długo jeszcze, długo jeszcze muszę czekać, jak długo będę jeszcze czekał i tak dalej, i tak dalej. I co robić w trakcie obsługi tych klientów? Przede wszystkim to skupiaj się na szybkości załatwienia ich sprawy. No niestety poganiacze mają to do siebie, że oni będą cię non-stop poganiać i będą używać tych właśnie zwrotów w stylu, czy on długo jeszcze musi czekać, jak długo to jeszcze potrwa, więc tutaj postaw na jak najszybsze załatwienie sprawy zarówno telefonicznie, jak i bezpośrednio. Jeżeli notorycznie cię pogania, to ja mam taki tip, aby w tej sytuacji powiedzieć, że zależy ci na dobrym, dokładnym załatwieniu jego sprawy, a sytuacja, w której on będzie cię poganiał, może sprawić, że popełnisz jakiś błąd i tutaj zachowuj wszelaką staranność, pamiętając o tym, że pośpiech nie jest dobrym doradcą, więc to granie w grę w stylu pośpiech nie pomoże Ci w obsłudze klienta, dlatego postaw na to, aby mimo wszystko załatwić sprawę dokładnie. Drugi typ klientów to mnie się należy. I niestety mnie się należy wyhodowali sobie sami handlowcy i działania marketingowe. Są to osoby wysoce oczekujące, mające często nierealne oczekiwania. W sieciach komórkowych czy w usługach internetowych widać tych klientów, kiedy oni do nas mówią, ale ja jestem waszym abonamentem i oni oczekują w najniższym abonamencie iPhone'a za złotówkę. Doskonale znają ją wszyscy ci, którzy pracują w usługach chociażby telekomunikacyjnych czy usługach właśnie internetowych. To jest bardzo znany klient. I teraz co robić, kiedy obsługujemy klienta mnie się należy? Po pierwsze to skupiaj się na procedurach, standardach i też na warunkach swojej oferty, bo mnie się należy może na przykład wychodzić z klienta w sytuacji, kiedy na przykład przedłuża współpracę. Możesz czasami zapytać tego klienta, jeżeli jego pomysł jest abstrakcyjny, to skąd w ogóle ten pomysł powstał, czyli jeżeli proponuje Ci iPhone'a za złotówkę w abonamencie za 30 zł, to możesz powiedzieć, gdzie on widział taką ofertę, bo chętnie sam byś z niej skorzystał. Tutaj czasami sprawdza się też dobrze właśnie wykazanie klientowi poziomu absurdu tego, z czym do ciebie się zgłasza, nawet przez takie rozbicie jak krowie na rowie, że jeżeli on zapłaci złotówkę za telefon, który jest wart 4 koła przy abonamencie za 35 zł, to znaczy, że firma będzie musiała do niego dołożyć ponad 2 koła tylko i wyłącznie za to, że będzie ich klientem. I tutaj warto jest też weryfikować, czy podobne sytuacje nie przydarzały Ci się już w obsłudze klienta wcześniej, sprawdzając dane historyczne obsługi tego konkretnego klienta, bo to jest często zachowanie nagminne i bardzo powtarzalne. Trzeci typ klientów to taki klient marzenie każdego obsługującego go, czyli klient bezproblemowy. Wiem, że to często łatwiej jest o jednorożca w obsłudze klienta niż o takiego klienta, natomiast ci klienci dalej się zdarzają. Bezproblemowi to są często też zagubieni klienci, oni często się łączą, ja o zagubionych właśnie mówiłem we wcześniejszym nagraniu. To jest taki klient, który co do zasady raczej nie ma problemów, raczej nie generuje problemów, nie jest nerwowy, nie jest natarczywy, nie jest też impulsywny w obsłudze klienta. Taki klient, który raczej nie widzi w niczym problemu i jest bardzo wyrozumiały. Co robić, kiedy ich obsługujemy? Przede wszystkim doceniaj jego bezproblemowość, po prostu. Pokaż, że w sumie rzadko się zdarzają tacy klienci bezproblemowi jak on i chciałbyś mieć więcej takich klientów, on wtedy miło się poczuje na sercu. Możesz go zapytać, jakie jest jego zdaniem najlepsze rozwiązanie, żeby on sam je wskazał, bo jeżeli on już nie robi problemów od początku, to być może będzie miał też dobre rozwiązanie swojej sprawy, które będzie akceptowalne dla twojej firmy. Okazuj tym klientom empatię i zrozumienie, bo często zdarza się, że oni też nie do końca potrafią artykułować to, o co im chodzi. Jeżeli mało mówią, to też stosuj zachęty do mówienia. Tutaj przydają się właśnie techniki aktywnego słuchania, o których pisałem m.in. w książce, takie jak zachęta chociażby, o proszę więcej powiedzieć na ten temat. Śmiało, proszę mówić. W ten sposób zachęcamy tą osobę do mówienia, no bo generalnie rozmowa z nią jest przyjemna, umówmy się. I tego klienta obsługujemy starannie, często też trochę powoli, żeby dać mu swobodny czas na kontakt z naszą firmą. Oczywiście wiemy, że tych klientów jest mało, ale tak jak wspomniałem, oni się zdarzają, dlatego warto jest ich doceniać. No i czwarty typ klienta to jest zmora wszystkich opiekunów klientów, czyli klient ja mam czas. Klient, którego nawet często jak załatwisz sprawę, on jeszcze siedzi, jeszcze coś musi dopowiedzieć, jeszcze o coś musi zapytać. Często to jest bardzo zagubiona osoba. Ja nawet mam taką dygresję, że najczęściej widać tych klientów wśród osób starszych, które po prostu często nie mają się komu wygadać i one mają czas. Problem pojawia się wtedy, kiedy oni mocno absorbują naszą obsługę klienta, przez co tworzą nam się kolejki. Dlatego z tymi klientami też trzeba umieć postępować w określony sposób. Po pierwsze, to standardowo trzymaj się swoich procedur i standardów, które masz w obsłudze klienta. Jeżeli jest to starsza osoba, to pomagaj mu w tym, aby znaleźć dane, bo często ta obsługa się wydłuża, bo on sam musi coś znaleźć, a często jesteśmy w stanie im w tym pomóc, gdzieś się za nich zalogować, coś dla nich sprawdzić, coś dla nich przejrzeć, tym bardziej, że te osoby często same wykazują takie, no to niech pan to sprawdzi w tej aplikacji. Bądź dla tej osoby miły, ale też bądź zarazem konkretny, bo to jest bardzo ważne, żeby konkretnie umieć załatwić ich sprawę. Kiedy już załatwisz jego sprawę, to dziękuj mu za kontakt, powiedz, że jeżeli będziesz mógł jakkolwiek pomóc, to bardzo chętnie pomożesz, a w tym momencie poproś już kolejnego klienta, bo tak jak mówię, klienci, którzy mają czas, no słyną z tego, że oni po prostu mają czas. I oni często potrafią absorbować naszą obsługę klienta i w byciu asertywnym nie ma nic złego, tylko trzeba to umieć robić w sposób nienachalny i taki nienatarczywy do tych osób. Więc to jest moja ostatnia rekomendacja. I w ten sposób dobrnęliśmy już do 15 aż typów klientów, które zamieściłem właśnie w książce Perfekcyjna obsługa klienta. Tak jak wspominałem, przedsprzedaż trwa tylko do jutra, więc koniecznie wejdź na stronę perfekcyjnaobsługaklienta.pl i tam możesz nabyć swój egzemplarz w ramach przedsprzedaży z darmową wysyłką. Tak jak mówiłem, wcześniejsze nagranie o 3 typach klientów mignie Ci zaraz tutaj. Dzięki za obejrzenie tego nagrania. Koniecznie zostaw po sobie łapkę i suba. Widzimy się w kolejnym. Hej!